Zadanie na spokojnie. 2021 rok, matura rozszerzona, zadanie szóste. Szóste z logarytmami wygląda groźnie. Niech logarytm przy podstawie 2 z 18 będzie c. Wykaż, że logarytm przy podstawie 3 z 4 to jest 4 podzielone przez c minus 1. Myślę, że łatwiej będzie zająć się wymnożeniem tego. Po prostu logarytm przy podstawie 3 z 4 razy c minus 1 równa się 4. To było łatwe. Od tej pory całe zadanie będzie jednym wielkim JGZ, czyli jak genialnie zauważamy. Po pierwsze, jak genialnie zauważamy, będzie nam potrzebna cała masa wzorów dotyczących logarytmów. Definicja też, ale już je pisał może nie będę. No i cóż, zajmijmy się tym c minus 1. No to proszę, c minus 1 to będzie co? Logarytm przy podstawie 2 z 18 odjąć 1. Jak genialnie zauważamy, logarytm jedynka to może być logarytm przy podstawie 2 z 2. A dlaczego nam to było? No bo jak genialnie zauważamy, możemy użyć wzoru pierwszego, tak? Czyli logarytm przy podstawie 2 z ilorazu 18 przez 2. To nam daje logarytm przy podstawie 2 z 9. Jak genialnie zauważamy, 9 to jest 3 do drugiej. I możemy w tym momencie użyć wzoru numer 2 i z tą dwójką, która jest wykładnikiem nad trójką, wyskoczyć przed logarytm, czy będą dwa logarytmy przy podstawie 2 z 3. Tyle fioletowego i tyle tego c minus 1. No to teraz przygotujmy sobie to niebieskie. Zrobimy dokładnie to samo, co z tym logarytmem przy podstawie 2 z 9, bo jak genialnie zauważamy, jest tam czwórka, która łatwo da się zapisać w postaci 2 do drugiej. W związku z powyższym będą to na mocy oczywiście też tego wzoru numer 2, dwa logarytmy przy podstawie 3 z 2. No to mamy jedno i drugie. I w takiej postaci przemnożone będziemy chcieli pokazać, że to jest równe 4. No właśnie. Na razie postawiliśmy sobie tutaj znak zapytania, bo niby nie wiadomo, tak? Mamy to wykazać. No tak, to mamy tu dwójkę i tu dwójkę, więc możemy sobie je wymnożyć i wystawić czwórkę przed wszystko. To tak naprawdę przyjdzie nam wykazać, że logarytm przy podstawie 3 z 2 razy logarytm przy podstawie 2 z 3 to jest 1. Niektórzy od razu wiedzą, że to są wzajemnie odwrotne logarytmy, ale ja przepiszę wzór trzeci W taki dość sprytny sposób. Popatrzmy. Ten drugi, logarytm przy podstawie 2 z 3, zgodnie z tym trzecim wzorem, to może być logarytm przy dowolnej podstawie, no bo tam jest wpisane c, a z 3 podzielone przez logarytm przy dowolnej, ale takiej samej podstawie, z 2. No więc wybrałem zupełnie przypadkowo, tak, jak genialnie zauważamy, <laughs> najlepszą podstawą będzie 3. Dlaczego? Bo ten górny z licznika, logarytm przy podstawie 3 z 3, to jest po prostu 1. I mamy 1 podzielone przez logarytm przy podstawie 3 z 2. Myślę, że cała zabawa w tym zadaniu polegała na tym, żeby nie pomylić tych trójek z dwójkami. No, teraz już będzie łatwo, z górki. To już nic wielkiego nie trzeba genialnie zauważać. Tylko może nie aż tak genialnie, ale zauważyć, że to po prostu na lewej stronie mamy jedynkę. 1 równa się 1. Zatem lewa równa się prawej. Możemy zmazać śmiało znak zapytania, bo to już jest koniec zadania. Dziękuję za uwagę.